O cholera!
Cześć. Dzięki Wam kanał wbił ostatnio trzy tysiące subów. Z tej okazji mam dla Was fajny konkurs. Można będzie wygrać trzy zestawy rzeczy. To znaczy trzy osoby wygrają. Będzie nagroda główna, czyli konsolka i dwie nagrody jakby pocieszenia, czyli zestaw do trzysta sześćdziesiąt, do P S dwa. Zacznijmy sobie może generacjami od P S dwa. Mamy tutaj padzika. Oczywiście chyba tutaj go czyściłem, z tego co pamiętam. Mamy rewizję A, wszystkie wibracje działają, wszystkie przyciski także, analogi fajnie płynnie odbijają, także w fajnym stanie padzik. No i do tego mamy zestaw gier. Tutaj z polską okładeczką fajna wersja Burnouta trójeczki. Jak widać, płyta nie jest mocno porysowana. Wszystkie oczywiście działają. Tutaj mamy Władcę Pierścieni. Jakieś większe ryski są, ale też testowałem i śmiga. Battlefront dwójeczka. Też działa oczywiście. Angliczek. I tutaj w polskiej wersji Killzone, także klasyk. Fajna gierka, jak widzicie, w bardzo ładnym stanie. To mamy pierwszy zestaw. Drugi zestawik to jest oczywiście trzysta sześćdziesiąt, jak widzieliście. Jest padzik z wymienionymi grzybkami. Tutaj wszystko śmiga. Otwierałem, plombę ściągałem. Podobnie jak w przypadku tamtego, sto procent sprawny, łączy się z konsolką i tak dalej. Mamy tak, Left four Dead dwa. Trochę rys jest, ale śmiga. Borderlandsy Game of the Year Edition. Tu jest lepiej. Battlefield Bad Company dwa, fajna część. Oczywiście gra jest po angielsku. No i Borderlandsy dwójeczka. Też w miarę spoko. Mamy drugi zestaw.
I oczywiście na deser creme de la creme, czyli główna nagroda P S trójka wersja F A T. Ja ją przygotowywałem w jednym z odcinków, pewnie Wam napiszę link w opisie. To jest C H L, czyli ta jedna z lepszych fatek, które są dosyć mało awaryjne, a jest akurat z niewielkim przebiegiem, to Wam później w testach pokażę. Tutaj dysk wymieniłem na pięćsetkę. Obudowa dostała lekką polerę. Standardowy dysk dorzucam w komplecie, tutaj mamy osiemdziesiątkę.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
No i do tego są trzy gry. Gran Turismo piąteczka. Tutaj pudło podmienię, bo jest rozwalone, ale nie martwcie się, będzie wymienione. Bioshock dwójka. Proszę, wszystko działa. Angliczek i Assassin's Creed. Klasyka gatunku. Też spoko. Do tego będzie okablowanie, czyli H D M I zasilający i do ładowania pada. Padzik też był czyszczony przeze mnie. Mamy oryginalnego DualShocka. Picobello działa jak należy, zobaczycie podczas grania. No i teraz co do zasad. Oczywiście tak, yy, trzeba subować kanał, zostawić yy, komentarz pod materiałem, zaraz się dowiecie jaki. No i oczywiście dać lajka. I tak, yy, sprawa wygląda tak, że fajne są nagrody, więc będą wymagały zaangażowania trochę w materiały na kanale. Będzie dziesięć pytań dotyczących materiałów. Oczywiście w miarę możliwości będą podane linki do danych materiałów, żeby sobie kliknąć i zobaczyć, o co chodzi. Oczywiście wszystko w opisie. No i tak, jeżeli chodzi o wyniki, no to nie można robić loterii bez zgody skarbówki i tak dalej. Opłacają tam chyba trzy tysiące z hakiem. Kiedyś mnie Bazarkomat uzmysłowił, także pozdro dla niego. Także to nie ma znamiona loterii, tylko konkurs, czyli piszecie komentarz, dowiecie się w opisie, w opisie jaki, oczywiście odpowiadacie na tych dziesięć pytań, no i zaznaczacie sobie na końcu, czy bierzecie udział w główną, czy też chcecie pozostałe, czy nie, żebym wiedział, że jak będę losował, że jak ktoś na przykład nie chce zestawu do P S trzy, tylko woli do trzysta sześćdziesiąt, to nie, niech napisze. No i tak mniej więcej to wygląda. W opisie jeszcze podam na pewno jakieś szczegóły, jeżeli czegoś tutaj nie zawarłem. Także przejdźmy sobie teraz do przetestowania tej P S trójki, no i będziecie widzieć, jak to wszystko wygląda. Ok, przetestujmy sobie sprzęt jeszcze. Odpalamy spada. Może sprawdzimy sobie na początek, czy odczytuję P S jeden. Oryginalny Colin.
No i jak widać, wszystko nam tu ładnie śmiga. Powiem szczerze, że jeżeli ktoś posiada bibliotekę gier z P S jeden, to warto mieć P S trójkę do ogrywania. Bez problemu podłączymy sobie pod telewizor z H D M I i jakość obrazu jest naprawdę fajna. No, wszystko nam ładnie chodzi. Dobra, to teraz sobie może przejdźmy do BioShocka. Odpalamy. Gra mi się zainstalowała, ja sobie ją odpalę na chwilę, żeby troszeczkę nam się konsolka zagrzała, żebyście mieli podgląd na temperatury. Jestem już w grze dwadzieścia parę minut, jak widzicie. No i na razie R S X dobił do sześćdziesięciu sześciu stopni.
No bardzo dobra robota.
Z tego co czytałem, to na BioShocku dwójce dosyć mocno nam P S trójka się grzeje. Teraz nawet spadło do sześćdziesięciu pięciu, więc pewnie się tak ustabilizuje temperatura. Także moim zdaniem całkiem ok undervolting wyszedł. Jak widać, padzik sprawny. Wszystko tutaj ładnie śmiga. Nic się nie wiesza. Ok, spadło nam do sześćdziesięciu czterech. Teraz sobie zobaczmy jeszcze, co konsolka ma na dysku, jaki ma przebieg. Mamy dwadzieścia siedem dni, także konsolka naprawdę nie ma wiele nalatane. Oczywiście dysk tu jest pięćset. Parę gierek tutaj zdumpowałem ze swojej kolekcji. Jak widzicie, Batman, Battlefield, Deadpool, God of War, G T A, Killzone, Rayman. Można sobie odpalić na przykład Half-Life'a. Pamiętam to intro, kurczę, jak odpaliłem na swoim pececie. Tam był chyba Pentium trójka, tysiąc megaherców, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów ramu. I ta gierka od cudu całkiem fajnie chodziło wtedy na tym sprzęcie. Także naprawdę Valve, Valve się bardzo dobrze postarało i zoptymalizowało tą grę na pecetach. Na konsoli tak samo, na Xboxie klasycznym fajnie to dosyć śmigało. Jak widać tutaj Half-Life nie wykorzystuje tak chłodzenia jak BioShock dwójeczka. Tutaj mamy do sześćdziesięciu stopni z tego co widzę. Konkursik fajny, nagroda super. Pozostałe dwie też wydaje mi się, że ciekawe, jak ktoś posiada. Także będzie dziesięć pytanek, jak wspomniałem, w opisie do materiału. Pewnie ogłoszę wyniki konkursu po około tygodniu, to będziecie informowani w postach albo pod materiałem napiszę konkretną datę. Także mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, oczywiście łapka w górę, komentarz, subik i do następnego. Cześć!